Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, w tym materiale postaram się zastanowić na głos, co powinniśmy kupić, jeżeli zdecydujemy się na sprzedanie Super Pershinga i czy w ogóle powinniśmy się zdecydować na to sprzedanie. Chciałbym też powiedzieć, że w tym materiale będzie bardzo dużo mojego narzekania, także jeżeli ktoś z Was nie cierpi tego, jak narzekam, to już w tym momencie może sobie film wyłączyć. Jeżeli jednak zdecydowałeś się zostać, no to przygotuj się na to, co nastąpi. Po pierwsze, troszeczkę o firmie Wargaming. Słuchajcie, ich polityka odnośnie czołgów premium widzę, że zmienia się. Po pierwsze, yy, wszystko wskazuje na to, że koniec czołgów ósmego poziomu premium poniżej dziesięciu tysięcy golda. Co to dla nas oznacza? Oznacza to mniej więcej to, że Super Pershing jest ostatnim i jedynym czołgiem, który normalnie w grze można kupić za sumę siedem tysięcy dwieście golda, czyli dosyć niską. Jeżeli więc zapytacie mnie teraz, co w zamian za Super Pershinga kupić, odpowiem bardzo prosto i krótko. Otóż nic. E, niestety wszystko wskazuje na to, że Super Pershing jest najlepszym czołgiem za tą cenę, mimo swoich y, ogromnych wad. Ja go tutaj sprzedałem, ale słuchajcie, ponieważ e, spróbuję go kupić, zobaczymy. Załogę do niego mam, więc kupię sobie bez załogi. E, nie mam slotu w garażu, ok, więc dodamy slot i zakupimy sobie go, ok. E, teraz jedna rzecz mnie interesuje, czy po zakupie będę mógł go sprzedać za golda. E, załadujemy tutaj. E, wiem, że mówiliście, że tutaj najlepszą załogę, trzeba kliknąć i najlepszą załogę się pojawia komunikat. Otóż u mnie się nie pojawia na teście. Dobra, mamy załogę załadowaną, nieważne. Film jest o tym czołgu, więc może będziemy patrzeć właśnie na ten czołg. I teraz zobaczmy, czy ja go mogę sprzedać. Tak, i to mogę go sprzedać z powrotem za golda. Ale słuchajcie, w pełnej wersji gry, to jest test, w pełnej wersji gry nie liczyłbym na to. Bo w takim wypadku to każdy mógłby sobie to go kupić i sprzedać, prawda? Także nie wiem, czy tak będzie. No dobra, na początku miało być o Wargamingu troszeczkę. Słuchajcie, oni mają niesamowitych speców od marketingu. To znaczy, może nie tyle niesamowitych, co bardzo szybko reagujących. Są mistrzami w odwracaniu <laughs> uwagi. Na przykład, kiedyś wyciekły hasła i właściwie no strasznie to, to jest straszna rzecz, jeżeli wyciekną dane klientów firmy, prawda? One wyciekły, oni natychmiast zareagowali, że za zmianę hasła dają tam, nie wiem, trzysta czy pięćset golda. I słuchajcie, zamiast na forum wątków jakichś niesamowicie jeżdżących po Wargamingu, Potworzyły się wątki wręcz dziękczynne za tego golda. Oczywiście wszyscy im dziękowali. Nikt już nie pamiętał, wszyscy zapomnieli o tym, że wyciekły te hasła. Druga sprawa teraz. Na przykład yy, dostajemy główną informację na przykład odnośnie czołgu E pięćdziesiąt, że zabrany został silnik, ale przecież dostaliśmy pancerz sto pięćdziesiąt. Nikt jednak nie mówi, że w tle zupełnie jest to, że dolna płyta została obniżona, prawda, że jest teraz papierowa. To samo Tygrys dwa. Tygrys dwa, bardzo dobra wiadomość to jest. Po pierwsze, właśnie, gdzie ja tu mam na przykład Tygrysa dwa? Gdzieś go miałem na pewno. Jest. Tygrys dwa. Po pierwsze, powinien mieć to zwiększone do stu pięćdziesięciu, a chyba normalnie ma tam siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt, czyli rewelacja, ponieważ zazwyczaj wystawiamy właśnie to. No i dwa, prawdopodobnie będzie miał zlikwidowany ten weak spot. Mm, przepraszam, to Young Tiger będzie miał zlikwidowany ten weak spot. Właśnie tutaj dostajemy buffa, ale nikt nam nie powiedział, że dolna płyta, która teraz ma sto dwadzieścia i potrafi mimo wszystko dingnąć, będzie miała sto i już nie będzie potrafiła dingnąć. Także pewna rzecz nas tutaj rozprasza i zaraz wam powiem jaka. Wracamy do Super Pershinga. Mianowicie tak, po pierwsze dostajemy kilka informacji, jakiego to buffa dostał ten czołg, czyli po pierwsze mamy nie tysiąc czterysta pięćdziesiąt, tylko aż tysiąc pięćset życia, do tego mamy dwa kilometry więcej na godzinę może jechać, chociaż oczywiście silnika mu nie zmieniono. No i jeszcze prawdopodobnie jakieś tam opory dla gruntu mu zmniejszono, co oczywiście wszystko sprawdzimy, wszystko w swoim czasie, słuchajcie. Nikt natomiast nie zwraca uwagi na to. Zobaczmy, co się z tym pancerzem. Tutaj nic się nie zmieniło. Ktoś tam pisał, że jest zabrana płyta, natomiast płyta nie jest zabrana, jest jak wiadomo jedna płyta, druga płyta i dopiero pancerz właściwy. Ten pancerz już został przeze mnie przetestowany, także wiecie, o co chodzi. Wiecie, że wszystko będzie praktycznie, na wszystko to przesadziłem, ale sporo będzie wchodziło. To samo, mimo że pogrubiona została płyta mniej więcej do połowy tutaj tego gniazda karabinu, to jednak i tak, tak jak Wam mówiłem, należy strzelać tutaj i będzie tutaj również dużo rzeczy wchodziło. E, więc tak, co odwlokłoby mnie jakby, odsunęłoby mnie od sprzedaży tego czołgu, a na pewno go zamierzam sprzedać. Tylko jedna rzecz, no może dwie rzeczy.
Jedna nierealna, czyli zwiększenie mu silnika, powiedzmy, mocy do tych siedmiuset koni. Mniejsza rzecz w ogóle nie miałaby sensu. Jeżeli miałby siedemset koni, troszeczkę zmieniłaby się nim gra, ponieważ moglibyśmy objeżdżać, to by było fajne. Nie zrobili tego, ale to było wiadome, ponieważ to kompletnie niehistoryczne było. Natomiast to, czego się spodziewałem, to zwiększenie penetracji do dwustu. Niestety obecnie mamy, słuchajcie, sto siedemdziesiąt, o ile dobrze pamiętam, tak. sto siedemdziesiąt i to jest tragedia, ponieważ ten czołg niestety nie spotyka się często z siódemkami czy szóstkami, a najczęściej spotyka się mianowicie z czołgami typu Tiger dwa, czołgiem typu I S trzy, K W cztery, z karawanem i tak dalej. I niestety to działo, żeby chociaż, nie wiem, dostało buffa i żeby miało nie zero trzydzieści osiem, tylko na przykład zero trzydzieści, no to spokojnie można było tam sobie po X-spotach dawać. Natomiast nie ma tego buffa i ja nie zamierzam więcej tym czołgiem grać. Jeżeli ktoś myśli, że nie mam doświadczenia w tym czołgu, to muszę wam powiedzieć, że rozegrałem nim najwięcej bitew, także mam tysiąc czterysta czterdzieści trzy bitwy tym czołgiem e, zrobione. Zniszczone tysiąc dziewięćset tam. To nie są jakieś rewelacyjne wyniki, ale są to dobre wyniki, powiedzmy. Średnie moje uszkodzenia tysiąc sześćset czterdzieści siedem. Gdybym grał więcej goldem, to spokojnie to można y, podnieść. Natomiast słuchajcie, ten czołg po prostu mi się znudził. Jest wolny, jest ślamazarny, działo jest niecelne na dalsze odległości, jest, ma tylko sto siedemdziesiąt, więc frontalnie jak walczy z czołgiem ciężkim, to nie ma praktycznie dużej szansy. I bardzo często muszę zmieniać na, musiałem, bo teraz już im nie gram, muszę zmieniać na złoto. Dlatego ten czołg u mnie odpada, a to dlatego, że mam kilka innych czołgów yy, tych premium. I S A sześć mam, mam tam Suczkę sto dwadzieścia dwa i tak dalej. No i dobrze, czyli moja decyzja jest nieodwołalna i ja ten czołg sprzedaję. Natomiast w waszym przypadku wcale nie jest to takie pewne, ponieważ po pierwsze możecie nie mieć innych czołgów premium, a na pewno za siedem tysięcy dwieście golda nie kupicie lepiej zarabiającego premiuma. Bo nawet jak ten czołg zrobi tam, nie wiem, z tysiąc dwieście obrażeń tylko, a dosyć prosto jest zrobić te tysiąc dwieście obrażeń, no to jednak swoje zarobi. Żeby tą samą kwotę zarobić na przykład Panterą M dziesięć, mówię o tych czołgach niższych poziomów, czy na przykład Suczką, musicie się trochę nagimnastykować. Znaczy Suczką akurat można tych obrażeń zrobić więcej, natomiast są drogie pociski. Tutaj pamiętajcie, po dwieście pięćdziesiąt są te, te pociski. Także nie radzę wam go sprzedawać i kupować czołgu niższego poziomu. Co prawda jedyną alternatywą, dla mnie przynajmniej, jeżeli chodzi o przyjemność z gry, jest e, radziecka suczka, czyli to.
Ten czołg, jeżeli dobrze go wylosuje, zaznaczam, bo to jest bardzo ważne, jeżeli dobrze go wylosuje, naprawdę daje przyjemność z gry. Jeżeli go wylosuje na dziewiątki, to nie istnieje. Jeżeli go wylosuje na ciężkie siódemki nawet, również nie istnieje z bardzo prostego powodu. Ma tylko osiemset czterdzieści życia i taki czołg jak I S, K W jeden S, czy na przykład, nie wiem co tam jeszcze, te chińskie. Ogólnie ciężkie czołgi biorą go na dwa strzały często. Dlatego no, to jest, ym, to jest strasznie problematyczne. Pantery M dziesięć yy, również nie polecam, w, oczywiście w tym kontekście. Normalnie jest to bardzo dobry czołg, ale przypominam Wam, że wtedy, kiedy ja ją polecałem, to była cena dwa tysiące osiemset golda za Panterę M dziesięć i za tą cenę to jest czołg po prostu rewelacyjny. Natomiast za siedem tysięcy, no, czy tam nie wiem ile ona kosztuje, sześć tysięcy pewnie, no to, to już nie jest taki dobry deal, prawda? Więc jedziemy dalej. Skoro nie kupujemy czołgu mniejszego, no chyba że ktoś się na tą suczkę zdecyduje, no to musimy kupić coś droższego. I pierwszą rzeczą, którą możemy kupić, jest Young Tiger. Pomijam te wszystkie wynalazki, słuchajcie, które tam są po drodze, czyli jakieś tam A T piętnaście A i tak dalej. Nie, nie, nie. A T piętnaście to nie jest czołg, którym chcecie rozegrać ileś tam set albo tysięcy bitew, uwierzcie mi. Czyli mamy Niemców. I najtaniej wyjdzie właśnie Young Tiger osiemdziesiąt osiem. Czyli ja go sobie mogę nawet tutaj kupić. O, wezmę sobie miejsce w garażu. Ok. Słuchajcie, ten czołg przede wszystkim obecnie wydaje mi się, że jest najlepiej zarabiającym premiumem. Czyli jeżeli kogoś nie zraża ta prędkość, a jest tragiczna, jeżeli kogoś nie zraża manewrowość, a jest <laughs> również tragiczna, no to spokojnie może sobie tym grać. E, pieniążki na pewno zarobi i to sporo zarobi. E, jest nieprzebijalny praktycznie. Wydaje mi się, że nie został znerfiony tutaj, ten jego, ta dolna płyta nie została znerfiona, mimo tego, że zwykły Young Tiger ma znerfioną. I moi drodzy, no ten czołg ma tą nadbudówkę nieprzebijalną, wiadomo. Bardzo tanie pociski, bardzo szybko strzela, tylko że musimy odpowiednio nim grać i na dłuższą metę, moim zdaniem, gra tym czołgiem jest nudna. Ja mam chęć go kupić, dla ciekawości po prostu. Mam chęć go kupić, no ale rozegram nim pewnie tam kilkaset, nie wiem, sto, dwieście bitew i pójdzie w odstawkę, ponieważ no, na dłuższą metę takie wolne jeżdżenie gdzieś na jakąś upatrzoną miejscówkę naprawdę potrafi znudzić.
Natomiast grając tym czołgiem, ponieważ on ma losowanie do dziewiątek, możemy obyć się bez złotych pestek i to jest bardzo, bardzo ważne. Co dalej? Dalej do, dostajemy, słuchajcie, Chińczyka, czyli to. I tutaj wycwaniła się firma Wargaming, ponieważ wszyscy myśleli, że za Super Pershinga będą mogli sobie kupić ten czołg. Ja bym tak zrobił. Mimo tego, że jest to bardzo słaby czołg w porównaniu do typa pięćdziesiąt dziewięć, to zrobiłbym tak, żeby mieć takiego szybkiego meda, który potrafi przyfasolić po prostu z czystej ciekawości. Natomiast oni wycwanili się w ten sposób, że teraz, jeżeli chcecie sprzedać Super Pershinga, to niestety musicie do portfela sięgnąć. I to nie sięgnąć po dwa i pół tysiąca golda, tylko sięgnąć po troszeczkę więcej, czyli zapewne pięć i pół tysiąca trzeba było kupić, żeby sobie pozwolić na ten czołg. Albo na każdy inny, prawda? Czy go polecam? Otóż nie. Jest to czołg interesujący, ok. Natomiast po pierwsze ma bardzo drogie pociski, po drugie ma bardzo drogie złote pociski, po trzecie ma dosyć słaby o dziwo pancerz, który naprawdę nie, no, nie przedstawia żadnej trudności dla czołgów, na której go wyrzuca. Chyba na dziesiątki go nie rzuca, ponieważ nigdy nie udało mi się dziesiątki zobaczyć nim grając. Moim zdaniem odpada. Zostają nam czołgi typowe ciężkie, czyli Lew, T trzydzieści cztery, I S sześć, sto dwanaście i F C M. Nie wiem, czy coś pomyli-, pominąłem, mam nadzieję, że nie. Na który czołg ja bym się zdecydował? Słuchajcie, gdybym kiedyś dużo nie grał T trzydzieści cztery, kupiłbym T trzydzieści cztery. To jest obecnie czołg, który po pierwsze ma walnięcie niezłe, po drugie nie musi używać złotych pestek, po trzecie ma dosyć celne działo, po czwarte, jeżeli ktoś znajdzie sobie dobre miejscówki na mapkach i potrafi tą wieżę pokazywać, wykorzystać ten gruby pancerz jej, to to jest najlepszy w tym momencie czołg, który możecie kupić po sprzedaży Super Pershinga. Niestety będziecie musieli te pięć i pół tysiąca złota dołożyć. Drugie miejsce bezapelacyjnie francuski F C M. Dlaczego? E, francuski F C M nie potrzebuje golda, nie ma pancerza, ale no, co się z tym wiąże? Nie jest to czołg dla każdego. Jeżeli myślicie o Francuzie, to powinniście jednak troszeczkę umiejętności mieć. Nawet nie troszeczkę, dużo umiejętności mieć. Jeżeli, e, ktoś z Was przyzwyczaił się do Super Pershinga i przesiądzie się do F C M-a, to po prostu zginie śmiercią nienaturalną. Zginie śmiercią nienaturalną natychmiast, w każdej bitwie. Ten czołg nie wybacza błędów, naprawdę. Natomiast jeżeli ktoś z Was bardzo dobrze gra, no w sumie jeżeli ktoś z Was bardzo dobrze gra, to pewnie nie słucha tego materiału, bo nie ma po co. No ale jeżeli się zdarzyło, no to, no to F C M chyba byłby bardzo dobrym wyborem. Co dalej mamy? I S sześć. Oczywiście jeżeli bierzemy I S A sześć, to od razu musimy wziąć sto dwanaście. Który z tych czołgów bym wybrał? Niestety nie potrafię na dzień dzisiejszy odpowiedzieć. Musiałbym na normalnym serwerze sto dwanaście troszeczkę zagrać. sto dwanaście, słuchajcie, ma ogromną zaletę, że ma bardzo mocną wieżę i mimo, że te garki tutaj wystają, na nich jest sto pięćdziesiąt milimetrów, to zauważyłem, że często są ding-dongi, a dodatkowo, jeżeli przeciwnik kręci tą wieżą na boki, to ona jest tak wyprofilowana, że zobaczcie, ona w pewnym momencie zasłania te garnki. Więc jeżeli ktoś wam celuje w ten garnek i nagle skręcicie wieżę, to on zostaje zasłonięty. Ja już kilka razy się na to złapałem i naprawdę wnerwiło mnie to. Dodatkowa rzecz, ten pancerz jest praktycznie nieprzebijalny dla I S A sześć, dla, dla, nawet chyba dla I S A trójki. Jest on po prostu bardzo, ale to bardzo mocno skontowany. I wszystko tutaj zależy od tego, czy będziemy w stanie ukryć ten pancerz. Jeżeli w tym momencie byście mnie zapytali, to chyba mógłbym się zdecydować na zamianę I S A sześć właśnie na sto dwanaście. Nawet z racji tego, że po prostu ma te dwieście pięćdziesiąt chyba penetracji na goldzie. Także sto dwanaście i I S sześć są, słuchajcie, no godne polecenia, aczkolwiek są to czołgi i od razu Was uprzedzam, którymi jak się gra trzeba używać złotych pestek. Czyli jeżeli szukacie takiego czołgu typu zabawa i trochę zarobek, to zarówno sto dwanaście jak i I S sześć będą fajnymi czołgami. Natomiast jeżeli chcecie, e, zabawa i spory zarobek, no to nie. To niestety musicie albo T trzydzieści cztery, albo Jagdtigera, albo F C M-a. Z tym, że no F C M tak troszeczkę powiedzmy na uboczu. Bądźcie ostrożni z tym czołgiem, żeby nie było płaczu później, jak kupicie, wydacie naprawdę mnóstwo pieniędzy, bo to jest mnóstwo pieniędzy, trzeba powiedzieć, e, i po prostu okaże się, że no nie dajecie rady tym czołgiem. Obrażenia, które robicie, są zbyt słabe, żeby dobrze nim zarabiać. Dodatkowo został zapowiedziany czołg T czterdzieści cztery osiemdziesiąt pięć, na który ja bardzo czekałem, ale wszystko wskazuje na to, że działo jego to nie będzie to działo z T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, czyli tam sto czterdzieści cztery penetracji, sto osiemdziesiąt obrażeń, tylko będzie miało około tam sto dwadzieścia czy sto dwadzieścia osiem penetracji, co jest wynikiem tragicznym i już sobie go wybiłem z głowy. Też należy wspomnieć o jednej, ale bardzo, ale to bardzo ważnej rzeczy. Słuchajcie, jeżeli nie zamierzacie kupować konta premium, to odradzam Wam wszystkie czołgi, które mają armaty, do których pestki kosztują po tysiąc, oprócz T trzydzieści cztery. Naprawdę, jeżeli weźmiecie I S A sześć, jeżeli weźmiecie sto dwanaście, yy, czy nawet tą suczkę sto dwadzieścia dwa, to bez premium nie zarabia się tam dobrze. Jeżeli nie kupujecie premium, powinniście się decydować na takie działa, które po prostu no, umożliwiają przebicie wam tych pojazdów, które spotykacie, czyli Jagdtiger to po pierwsze, F C M, jak dobrze gracie, to po drugie i pewnym wyjątkiem jest tutaj oczywiście T trzydzieści cztery, który mimo tego, że ma pestkę po tysiąc, to naprawdę często przebija, po prostu często przebija i złota się tam praktycznie nie używa. Konkluzja? Jeżeli nie chcecie wydawać więcej pieniędzy na tą grę, to chyba jesteście skazani na suczkę sto dwadzieścia dwa. To jest taki najprzyjemniejszy czołg, powiedziałbym. A jeżeli poczekacie, jak będzie jakaś tam promocja, to może uda się ją tam w okolicach pięciu tysięcy wyrwać. Jeżeli macie dużo pieniędzy, to zdecydowanie z trójki T trzydzieści cztery, Jagdtiger, F C M. Jeżeli natomiast macie też dużo pieniędzy i zależy Wam na dobrej zabawie, powiedzmy średnim zarobku, to możecie sobie kupić sto dwanaście albo I S A sześć albo T trzydzieści, T trzydzieści cztery trzy. No to też jest czołg taki do zabawy, moim zdaniem bardzo dobry. Natomiast nie wspomniałem celowo o czołgu Lew. Jak wiemy, jest to najstarszy chyba czołg premium w tej grze. Czołg Lew jest dosyć uniwersalny, jednak słuchajcie, żeby osiągnąć nim dobre wyniki, trzeba albo mieć szczęście. Nie wątpię, że tam wielu z Was ma ten czołg i powie, że no przecież ja zarobiłem tyle, zarobiłem tyle. Tylko ile razy zarobiłeś tyle, prawda? Jeżeli ktoś ma trochę umiejętności, jeżeli zna dobrze mapę, to Lew jest w stanie odwdzięczyć się zarobkami, aczkolwiek nie liczcie na przyjemną grę, zwłaszcza jeżeli wejdą nowe mapki, duże mapy, na przykład o szerokości dwóch kilometrów czy nawet trzech kilometrów. Wtedy wszystkie czołgi wolne, takie te bardzo wolne, należałoby po prostu no, odstawić albo przynajmniej przemyśleć ich zakup. No dobra, to chyba koniec, nie będę przeciągał. Nie wiem, czy Wam pomogłem, czy Wam jeszcze bardziej <laughs> zagmatwałem. Sprawa jest trudna, nie da się jednoznacznie powiedzieć, jaki czołg yy, kto ma kupić, z bardzo prostego powodu. Wszyscy macie różne umiejętności w tej grze i to od tych umiejętności również zależy, jaki czołg powinniście kupić. Więc może tak jeszcze na koniec powiem, jeżeli nie wiesz, co chcesz kupić, jeżeli nie wiesz, jakie masz umiejętności, to kup T trzydzieści cztery. Tym czołgiem w końcu nauczysz się grać i po prostu zaczniesz zarabiać i odnotujesz jakieś tam dobre wyniki. Dobra, żegnam się z Wami i do usłyszenia.